Witam bardzo serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. 400. odcinek Pokaż co potrafisz już za chwilę. Oczywiście tak na początku tylko przypomnę, już prawie od 3 lat realizuję serię odcinków Pokaż co potrafisz. W tej serii odcinków nie tylko chcę pokazać wasze świetne bitwy różnymi czołgami. Oczywiście w tych odcinkach dowiecie się również, jakie są słabe oraz mocne cechy danego czołgu, jak grać skutecznie danym czołgiem, ale również poznajecie gracza, który wykonał tą bitwę. 400 odcinek, tak sobie myślałem, co by pokazać w tym odcinku i chciałem pokazać Wam bitwę, gdzie jeden czołg niszczy 15 czołgów. No niestety nie udało mi się skontaktować z graczami, którzy właśnie takie bitwy wykonali. Chciałem też fajną bitwę pokazać E75, ale zobaczyłem, że rok temu New Multi ją pokazywał, też świetna bitwa duńskiego gracza. No i tak się zastanawiałem, zastanawiałem, no i postanowiłem, że właśnie w tym jubileuszowym odcinku zobaczycie bardzo dobrą, bardzo nietypową bitwę największym czołgiem w grze, Mausem, niemieckim dziesięciotierowym ogromnym czołgiem, który jak widzicie waży ponad 190 ton z zamontowanymi modułami. Maus na malinówce, gdzie są artylerią przeciwnika, da radę? Zobaczcie sami. Święta, święta i po świętach wróciłem do Bielska Białej, najedzony, no i oczywiście przyszedł czas, aby pokazać Wam wreszcie 400. bitwę w 400. odcinku serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku, jak już mówiłem przed czołówką, zobaczycie Mausa na mapie, którą Maus nie lubi, szczególnie nie lubi właśnie malinówki i nie lubi artylerii, czyli Maus na malinówce i gracz, który wykonał ten meczyk w jubileuszowym Pokaż co potrafisz, ma nick KDA69GT. Witam Cię serdecznie.
Witam Cię, Faja.
Na tym spiku goszczę również jego plutonowego Juras 1236. Cześć.
Witam wszystkich.
Obydwoje jesteście z klanu jednego, który się nazywa E404. Witamy wszystkich klanowiczów.
Dokładnie.
Jak to się złożyło, że ty jesteś, bo wy jesteście teraz razem koło siebie.
Czemu kolega Juras do ciebie przyjechał? Blisko mieszkacie siebie teraz? Czy...
A jakiś kilometr od siebie mieszkamy, w jednej wiosce.
Aha, no to super. No i oczywiście wspólnie gracie w grę World of Tanks.
O, już bardzo długo.
Maus, Malinówka i Pluton wasz, więc co chcieliście zrobić właśnie na tej bitwie spotkaniowej tym najcięższym w grze czołgiem?
To co się da, najwięcej damage'a. Nie ma, jakoś nie gramy specjalnie z dużo jakoś planowania, bo to nie ma sensu po prostu planować.
Misji też żadnej nie było, ciśnienia, parcia.
Czyli tak jest, tak jest, ale wyjechaliście na górkę. Oczywiście Maus na Malinówce chyba niezbyt to jest dobre połączenie. Czym najlepiej się waszym zdaniem gra Mausem? Na jakich mapach?
A no to wiadomo, to było miejska, no gdzieś schować, przeskrapować, coś w tym stylu, no. Schować się jakoś, wyjeżdżać albo po prostu, no, odbijać. Do czego służy Maus.
Mhm. Właśnie, do czego służy Maus? Bo to jest taki trochę niedoceniany czołg. Bardziej lubiany, nie wiem, jest E5, czy też T57, czy też inne ciężkie czołgi, ale za to Maus teraz, można powiedzieć, odżył, kiedy realizowane są misje osobiste. Też tak uważacie, że ta misja na zablokowanie i zrobienie obrażeń najlepsza jest na Mausie?
No ja jestem tego najlepszym przykładem. Zrobiłem już dwie misje na zablokowanie właśnie tej 15 misji. I na Sztuga, i na T28, więc bo lepszego czołgu do tej misji nie ma.
Ponieważ do właśnie tej misji jest sumowane to, ile zadasz obrażeń, ile zablokujesz, ale również ile zostanie ci zabrane z twojej ilości HP. A Maus posiada właśnie największą ilość HP, czyli 3000. Zaparowało mi okulary, muszę sobie zdjąć, przepraszam. <laughs> Słuchaj, twoim zdaniem, bo ty rozegrałeś już ponad 150 bitew na tym czołgu. Zalety i wady Mausa.
Zalety i wady, no ja wiem. Na pewno pancerz, no mimo wszystko można powiedzieć, jak dla mnie pancerz jest lepszy nawet od Esety, bo przy skontrowanej wieży mimo wszystko nie wchodzi w tego Mausa, a w SET ten przód wieży jest płaski i tam z golda można pakować wszystko po prostu. Ale to po prostu jest tylko moje zdanie, no gram Mausem, bo jest wiadomo, najcięższy, najfajniejszy, tak można powiedzieć, czołg do grania.
Maus No.
Działo, można powiedzieć, to jest z ósmego tierowe, że to działo jest, przechodzi przez tam wszystkie tiery na innych czołgach. Troszeczkę penetracji nie domaga, ale jest wdzięczne działo.
Mhm.
No, największym minusem jest podatność na artylerię. No, artyleria jak go widzi, to łupie ile tylko może.
Mhm. Ale jak widać, jak na razie nie użyłaś ani jednego pocisku goldowego.
Rzadko kiedy używam. Albo muszę mieć jakiś słaby czołg, co no, twardy przeciwko małej penetracji, albo gdzie muszę wygrać bitwę po prostu. W tych tylko sytuacjach nawet używam golda.
Tak dla tych, którzy jeszcze nie mieli nigdy Mausa w garażu, tylko przypomnę, jest to najcięższy czołg w grze, ponieważ waży z modułami zamontowanymi prawie 190 ton, ale posiada on również najmocniejszy silnik, 1750-konny. I nie jest to najwolniejszy czołg. Zdecydowanie wolniejszy na przykład jest niszczyciel czołgu amerykański 9 tieru, czy też chyba TOG nawet.
Tok.
Kto jeszcze?
Możliwe, że tok. Możliwe właśnie, że tok.
No. Więc są wolniejsze czołgi niż Maus. Ale oczywiście Maus lubiany jest w zasadzie przez wszystkich. Jest to czołg, nie wszystkie czołgi, w zasadzie jedyny 10., nie, bo Aleja Pattonów jest, ale jest pułapka na myszy, medal, czyli oprócz tego, że jest to worek na HP, to jeszcze medale za niego dają.
Mhm.
Więc ci, którzy grają Mausem, muszą umieć grać. Właśnie, muszą umieć grać. Jak twoim zdaniem grać tym Mausem, żeby jednak nie ginąć zbyt szybko i grać skutecznie?
Na pewno nie wyskakiwać samemu na garstkę, mimo wszystko ma się ten pancerz, no ale nie da się samemu ogarnąć, nie wiem, trzech czołgów już, no. Z dwoma jeszcze można powiedzieć, dajmy sobie radę, zależy tam od tirowo, ale z trzema to już będzie po prostu ciężko. Zależy, czy są wrogowie ogarnięci, czy nie. <clears throat>
Dobra, wracamy do gry, bo zostałeś sam na 6 czołgów, w tym dwie artylerie.
Dokładnie. Jest to jedna strzelająca z apeków, co mnie właśnie bardzo obawiałem się, bo pół HP po prostu by mi wzięła na hita, jakby przebiła.
Ale ty masz full HP. 6 czołgów, ty sam, full HP. I co teraz? No na szczęście pozbyłeś się 10 tieru. No jak wiadomo, ten niszczyciel czołgu penetruje Mausa jak chce.
Dokładnie.
No i teraz co?
Teraz sądziłem, że ma po prostu pograne. Jedna trafiła, druga oczywiście z apeku cudem nie przebiła, a tylko po prostu czekałem, czy ten będę przyjechał do mnie, czy pójdę dokapować. O, spotted.
I tylko czekałem, co się stanie.
To zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy dasz radę, bo tak naprawdę kiedyś nie było, było bardzo mało goldowych pocisków, bo goldowe pociski tylko były za golda. Teraz już od dłuższego czasu można używać goldowych pocisków za kredyty, więc jak już taki Maus zostaje, no to dużo czołgów używa goldowych pocisków.
Dokładnie. Właśnie pozbyłem się artylerii, bo to było najgorsze. Ta akurat strzelała z haeków, można było się obawiać. Zawsze tam APK, to tam to odbijemy. O, właśnie, o wilku mowa.
No i teraz postanowili wrogowie zrobić to, co powinni zrobić w zasadzie, czyli wszyscy ruszyli na ciebie.
Dokładnie.
Jak widać, dwa dziewiąte medy, czyli amerykański oraz radziecki, no i ósmego tieru niemiecki med. Wszyscy cię napieprzają.
Dokładnie, ale miałem farta, bo po prostu ten T541 miał stokowe działo. Więc dużo to mi pomogło, bo tak to mógłbym już dawno być martwy. Nawet z tego golda jakbym magazynka sadził, to staram, żeby mnie spokojnie przebijał. No ale w tym momencie właśnie przełączyłem na golda, bo te T54 musiałem po prostu, nie chciałem żadnych randomowych dingów czy coś w tym stylu, po prostu chciałem zabić T54, bo on był najgorszy w tym teamie. Dla mnie.
On tylko mógł przebić.
Ja tylko tak przypomnę, że według cyferek to Maus nie wygląda tak strasznie świetnie w porównaniu do innych czołgów, które pancerz mają nawet ponad 300. Tutaj mamy kadłub 200, po bokach 185, z tyłu 160. No i wieża 240 z przodu, 210 po bokach i 210 z tyłu. Ale zauważcie, on jest wszędzie twardy. No i te kąty, przód kadłuba jest tak skątowany, że w zasadzie kadłub tylko można z przodu spenetrować w ten weak spot, czyli między gąsienice, taki mały kwadracik, nie?
No ale można powiedzieć, że policzki wieży też są ich spotem mimo wszystko.
Tak, oczywiście. Policzki wieży również. Tam przy dziale właśnie ta penetracja.
Dokładnie, równo działem to co najbardziej tam wypukłe co jest w tym miejscach.
Tak, tam spokojnie 250 penetracji wystarczy, żeby spenetrować tą wieżę, a my wiemy, że już przecież są medy, przecież teraz wchodzi francuski med, na przykład AMX 30 9 tieru, który już ma chyba 268 penetracji, więc już dziewiątki bez żadnego problemu i bez użycia golda mogą penetrować Mausa, więc Maus się ma gorzej, o wiele gorzej niż się miał kiedyś. No ale wytrzymałeś, nie wierzyłeś w to,
Dokładnie.
ale nadal jest to jeszcze niewyjaśniona sytuacja, bo zostało ci 320 HP.
Gdyby w tym momencie ta arta użyła HK albo coś w tym stylu, w międzyczasie nawet, spokojnie by mnie ściągnęła, ale dalej próbowała bardzo z APK-ów strzelać.
No ale ręka drżała, serce biło, a trzeba było jeszcze jechać.
No to zobaczmy, co się stanie. Maus ma, jeżeli chodzi o zasięg widzenia, 400 metrów, czyli spory. Oczywiście kamuflaż Mausa jest bardzo słaby.
Jeśli jakiś jest. <laughs>
Tak jest. Obniżanie działa, 8 stopni. No i jest artyleria, jest strzał. No i jest 10. twój kill. No i po bitwie szczęśliwie udało się. No i zerkajmy na wyniki. Medal Pula, Kołobanowa, oczywiście stalowa ściana, high caliber i specjalista. I kilka jakichś tam pobocznych odznaczeń. No i jeżeli chodzi o cyferki, tutaj mamy prawie 14 tysięcy zablokowanych pocisków, 48 strzałów oddano do ciebie, ponad 7,5 tysiąca obrażeń. No i 2700 wzięli ci, jeżeli chodzi o twoje HP, czyli około 24 tysięcy byś zdobył w tej misji na obiekta 260, gdzie potrzeba jest chyba 14, nie?
Dokładnie, coś w tym stylu. Więc praktycznie mój sam zablokowany damage wystarczył na to.
No, czyli... A oczywiście można znaleźć jakieś bitwy, gdzie zablokowana jest większa ilość pocisków, ale teraz w tych czasach goldowych jest to coraz rzadsze. Szczególnie na Malinówkę, gdzie mogą cię po prostu czołgi, nie możesz się skontować, a wszystkie czołgi cię atakują, nie? Wręcz można powiedzieć, na Malinówce jest to wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry. No i myślę, że godny jubileuszowej bitwy. Oczywiście tutaj kolega Juras widać też nie był cienias, 3000 obrażeń i 3700 zablokowanych, czyli też nie było źle, nie?
Ale tylko mi niestety ta artyleria dopadła, co strzela normalną amunicją.
Aha. Okej, no to w zasadzie tyle. Mamy mokry poniedziałek, śmigus dingus. Jak go zamierzacie spędzać?
Właśnie sobie skończymy Jacka Danielsa tak od święta.
Tak jest, właśnie również dzisiaj zapraszam na wieczorny stream śmigus to dingustowy, gdzie będziemy wlewać, znaczy będziemy polewać do gardła. <laughs> Okej. Dziękuję za uwagę, no i oczywiście zapraszam wszystkich na kolejne odcinki serii Pokaż co potrafisz. Idzie to szybko, czyli za jakieś pół roku może 500 odcinek. Dzięki Gomer, bo tak cię przezywają.
Dokładnie.
No i dzięki Uras oraz dziękuję wszystkim widzom. I na razie, trzymajcie się.